Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam Państwa dzisiaj na kanale Wici. Bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i łapki. Proszę również o rozpowszechnianie tego wideo między znajomymi i na mediach społecznościowych, wszędzie tam, gdzie można, aby jak najwięcej osób mogło zapoznać się, zobaczyć ten materiał. Zapraszam również na naszą stronę wicipolskie.pl, gdzie mogą Państwo zobaczyć nasze nagrania wideo i wiele innych ciekawych materiałów. Również zapraszam do naszej grupy dyskusyjnej na Telegramie, gdzie mogą Państwo się wypowiadać na wszystkie tematy bez cenzury. Za co z góry, z góry dziękuję. W poniedziałek 17 maja nielegalnie granice Hiszpanii, jak podają różne źródła, przekroczyło od 6 do 10 tysięcy młodych Marokańczyków. Ci mężczyźni wtargnęli do autonomicznego miasta Ceuty, a tym samym pobili ten smutny rekord. Jeszcze nigdy, nigdy tak wielu emigrantów nie postawiło stopy w Hiszpanii w przeciągu jednego dnia. W oczach niektórych wtargnięcie do Ceuty to był nowy zielony marsz podobny do tego zorganizowanego przez króla Maroka Husana II w roku 1975. Miało to wówczas na celu przejęcie w miarę możliwości w pokojowy sposób Sahary Zachodniej. Ale wracajmy do dnia dzisiejszego. Po przekroczeniu granicy tysiące młodych Marokańczyków, niejednokrotnie zachowując się agresywnie, szwędało się bez ładu i bez ładu po ulicach, placach, parkach Ceuty, nie wiedząc, dokąd się udać i co zrobić. Co daje wyobrażenie, że nie mieli żadnego, żadnego planu. Zrobili to po prostu ad hoc. We wtorek 90% sklepów, zwłaszcza tych dużych, pozostało zamkniętych. Dopiero wieczorem o zachodzie słońca nieśmiało niektóre bary zaczęły otwierać swoje tarasy. To autonomiczne miasto, hiszpańskie miasto z przerażeniem, wówczas we wtorek z przerażeniem czekało, aż niespodziewany poniedziałkowy atak zacznie być kontrolowany przez rząd, przez także przez Urząd Miasta, prezydenta miasta. Ten incydent, nie ma co się dziwić, nadwyrężył stosunki między Marokiem a Hiszpanią. Z tego też powodu prezydent Hiszpanii Pedro Sanchez odwołał swoją podróż do Paryża, aby udać się do Ceuty. Tak, to tak bardzo, w bardzo wielkim skrócie przedstawiłam Państwu zaistniałą sytuację, jaka zdarzyła się w tym tygodniu w hiszpańskiej enklawie w Ceucie, w mieście Ceuta. Wypada tutaj dla mniej zorientowanych powiedzieć tak w skrócie, czym jest Ceuta, co to jest za miejsce. Jest to nadmorskie miasto w Afryce Północnej, które od XVI wieku należy do Hiszpanii. Podobnie tak jak i Melilla, która jest kolejną hiszpańską enklawą na marokańskim wybrzeżu. Ceuta liczy sobie mniej więcej 85 tysięcy mieszkańców i jest połączona z Hiszpanią promami, które przepływają przez cieśninę gibraltarską. W ostatnich dziesięcioleciach zarówno Ceuta, jak i Melilla dla emigrantów marokańskich i emigrantów z Afryki stały się bramą wjazdową do Europy. Wystarczyło po prostu tylko przeskoczyć płot i już się było na terytorium europejskim. Dla porównania poniedziałkowej sytuacji w ubiegłym roku do Ceuty nielegalnie wtargnęło ponad 2200 osób, pokonując ogrodzenie graniczne lub dopływając z Maroka morzem, omijając betonowe falochrony, które tam się znajdują. I tak jak już zaczęłam od danych, to może pójdę troszeczkę w tym kierunku. Ludność pochodzenia marokańskiego jest to największa społeczność emigrantów Hiszpanii, a zarówno jest ona najmłodsza i o najwyższym wskaźniku urodzeń i cały czas utrzymuje ten wskaźnik wzrostowy. W ciągu nieco ponad 20 lat liczba emigrantów z Maroka niepokojąco wzrosła. Według danych z INE na dzień 1 stycznia 2020 roku w Hiszpanii zamieszkuje Ponad 900 tysięcy Marokańczyków, co stanowi 2% całej populacji Hiszpanii, i również 13% populacji obcej populacji, która mieszka w Hiszpanii. Dla porównania podam, że w 1998 roku u tego progu boomu migracyjnego w Hiszpanii mieszkało zaledwie 190 tysięcy Marokańczyków. Jest to, można porównać te cyfry, 190 tysięcy Marokańczyków w 98 i obecnie ponad 900 tysięcy. Jest to znaczna, znaczna różnica, prawda? Wtedy w Hiszpanii populacja zagraniczna osiągała niecałe 3%. Marokańczycy byli i są społecznością, która nie integruje się z mieszkańcami Hiszpanii, z Hiszpanami, raczej odwrotnie. Oddziela się, odgradza się i różnice te pomiędzy jedną a drugą społecznością są coraz, coraz głębsze. Jak już powiedziałam, w poniedziałek mniej więcej od 6 do 10 tysięcy Marokańczyków wtargnęło na terytorium obcego państwa, bo Hiszpania dla tych ludzi jest przecież obcym państwem. Jakby tu na to nie patrzeć, to jest ewidentna, ewidentna inwazja. Wydarzenia w Ceucie wywołały najpoważniejszy kryzys w stosunkach Madrytu i Rabatu. Od 2002 roku, kiedy to wybuchł spór terytorialny o bezludną wyspę u wybrzeży Maroka, ten kryzys poniedziałkowy jest najpoważniejszy. Jednak to nie jest odosobniony wypadek. Nielegalne przekraczanie granicy przez młodych marokańskich mężczyzn stało się tutaj normalnym zjawiskiem już od kilku lat. W zeszłym roku Wyspy Kanaryjskie zresztą zostały zalane emigrantami i tak do wybrzeży hiszpańskich wysp dotarło tylko w zeszłym roku dotarło 17 tysięcy osób, co stanowi dziesięciokrotność liczby przybyłych emigrantów zarejestrowanych w 2019 roku. Podczas tych Podczas tych tranzytów, bo przecież to jest pokonanie, aczkolwiek nie jest odległość zbyt wielka, jeżeli chodzi o kilometry, bo ile dobrze pamiętam, to mniej więcej 100 kilometrów, ale sama droga jest bardzo niebezpieczna. I podczas tych tranzytów zginęło ponad 400 osób, a dziesiątki innych po prostu zniknęło w morzu i nie wiadomo, ich po prostu nie odnaleziono. Podobna sytuacja występuje w Balearach. Przybywają głównie młodzi mężczyźni w wieku do 40 lat. Kobiety zdarzają się tutaj bardzo rzadko. Nie trzeba zbyt wielu danych, proszę Państwa, aby nie zauważyć, że Hiszpania powoli, powoli jest podbijana przez obce państwo, prawda? Bo co tutaj robią rosłe chłopy w wieku poborowym, prawda? Mniej więcej tak, ja sobie to kojarzę w ten sposób, że mniej więcej sytuacja wygląda tak, jak Rosja zrobiła z Krymem, tylko że tutaj ta inwazja jest rozłożona w czasie. Dzieje się od dłuższego czasu. Można zadać pytanie, o co w tym wszystkim chodzi? Morze Śródziemne to przecież spokojny rejon, z reguły znany ze słońca, plaży, pina colady, a tutaj jakaś inwazja, coś się dzieje, nie wiadomo skąd, nie wiadomo co się zdarzy. Odpowiedź na to pytanie może nam dać wypowiedź prezydenta Maroka Sadadine El Othmani z grudnia zeszłego roku, jakiej udzielił dla Achar. Otóż w tym wywiadzie odniósł się do hiszpańskich miast Ceuty i Melilli i powiedział, że mniej więcej coś takiego, że po 6 wiekach status quo nadal obowiązuje i dodał, że nadejdzie czas na kwestię Ceuty i Melilli oraz terytoriów marokańskich takich jak Sahara Zachodnia. Wydaje mi się, że ta wypowiedź prezydenta Maroka mówi wszystko. I to jest wypowiedź o co w tym wszystkim chodzi. Moros, jak ich tutaj nazywają, nigdy tak naprawdę nie pogodzili się z rekonkistą, z utratą i utratą terytorium Półwyspu Hiszpańskiego. Al-Andalus, tak nazywają ten półwysep, traktują jako swoje. A co dopiero mówić o takich miastach autonomicznych jak Ceuta czy Melilla, które, a nie mówiąc już o Saharze Zachodniej, które praktycznie rzecz biorąc znajdują się w Afryce Północnej.
Pandemia ujawniła, proszę Państwa, większość wielkich problemów, z jakimi boryka się Hiszpania, a zwłaszcza od momentu przejęcia rządu przez socjalistyczno-komunistyczną spółkę. Anachroniczno-groteskowy scenariusz, na którym opierają się rządy w państwie, są wynikiem tworzenia napięć w stosunkach politycznych i informacyjnych, które już w czasach tak zwanej, jakby to powiedzieć, poprzednich rządów, czyli czasach normalności, wykazywały wyraźne symptomy złego działania i wychodzenia poza normę, poza limity. Sam rząd sytuację, którą stworzył podczas pandemii, nazwał współrządzeniem. Słowo, to słowo zastąpiło porządek konstytucyjny, a który tak właściwie zmaterializował podział Hiszpanów. Skutki absurdalnych decyzji przyspieszyły degradację państwa we wszystkich jego aspektach. Tak zwany rząd koalicyjny, jakby na to nie patrzeć, dysfunkcyjny, jest to dysfunkcyjny amalgamat przedstawicieli tak zwanej partii lewicowo-postępowych, właściwie rządzi bez żadnego planu. Ale ma na pewno jeden cel i ten cel jest bardzo, bardzo wyraźnym celem. Za wszelką cenę chcą jak najdłużej utrzymać się przy władzy, nie bacząc na skutki. Oni po prostu chcą rządzić. Należy zadać tutaj, proszę Państwa, pytanie, w jaki sposób ta sytuacja została osiągnięta, jak to się stało, skoro demokratyczne państwo ma właściwie instrumenty ochrony przed tymi, którzy chcą je zniszczyć od wewnątrz. Konstytucyjna struktura państwa hiszpańskiego, należy przyznać, że od samego początku była bardzo krucha. A skutkiem anulowania ważności systemu konstytucyjnego jest upadłość tożsamości narodowej. Tak, proszę Państwa, upadłość tożsamości narodowej. Historycznie na tą sytuację duży wpływ miała wojna domowa, rządy Franco, a następnie przejście do ustroju o charakterze demokratycznym, który rozmywał się w swoich działaniach. Nie potrafił nadać jasnego kierunku. Ten stan rzeczy zatarł znaczenie Hiszpanii na forum międzynarodowym, a to z kolei doprowadziło do międzynarodowej nieistotności Hiszpanii, jak można tak określić. Dla każdego rządu, Dla każdego rządu działania zagraniczne są niezbędne, a biorąc pod uwagę historię i położenie geograficzne Hiszpanii, jej praktyczna nieobecność dziś dla Hiszpanii jest właściwie czystą eutanazją. Sprawy zagraniczne i obrona narodowa, te dwa aspekty, ich po prostu nie ma w żadnym przemówieniu, w żadnym wystąpieniu prezydenta rządu, ani któregokolwiek z jego ministrów. I tak pokrótce zarysowałam tą sytuację w Hiszpanii. Przypadek Ceuty i Melilli jest paradygmatem. Stałe zagrożenie od strony południowego sąsiada, którym jest Maroko, to od lat ciągnący się proceder nielegalnego przekraczania granicy przez Marokańczyków zostało właściwie doprowadzone do absurdu. A czym to się charakteryzuje? Emigrant, który przeskoczy przez płot dzielący te dwa kraje, w ten sposób, w oczywisty sposób tym czynem gwałci prawo i w ten sposób wchodzi na terytorium Hiszpanii, zostaje przez rząd Hiszpanii, przez państwo hiszpańskie nagradzany pobytem w tym kraju i dostaje od rządu darmowe utrzymanie. Jakby na to nie patrzeć, proszę Państwa, jest to po prostu absurd. Każdy to przyzna, że jest to po prostu absurd. Tak więc południowy sąsiad Hiszpanii zobaczył swój moment w historii, swój moment zaistnienia. I tutaj można powiedzieć, że w 1975 roku wyczuł hiszpańską słabość wówczas w sprawie Sahary Zachodniej, a teraz korzystając z pandemicznego zamieszania i z rządów tej spółki socjalistycznej, socjalistyczno-komunistycznej, oczywiście tego bufona patrzącego tylko i wyłącznie na swoje własne odbicie, mówię tutaj o Sanchezie, próbuje narzucić swoją politykę faktów dokonanych. W tym regionie Maroko jest strategicznym graczem, czymś, czym Hiszpania na pewno nie jest. Na pewno nie jest. A ponadto Maroko jest wspierane, proszę Państwa, przez Stany Zjednoczone. Inwazja, poniedziałkowa inwazja na Ceutę była dla Maroka po prostu logiczną opcją strategiczną. Po prostu logiczną opcją strategiczną.
Jej działanie jest wynikiem hiszpańskich zaniedbań, wytworem braku kultury politycznej, strategicznej i braku wizji dla przyszłości państwa. Społeczeństwo hiszpańskie przez lata tej demokracji poddawane było różnego rodzaju manipulacji i prowadzone do destrukcji jako naród. To społeczeństwo nie jest przygotowane na obronę swojej suwerenności. I teraz wobec tego zaistniałego zagrożenia można zadać pytanie, jakimi siłami dysponuje Hiszpania, jakimi siłami wojskowymi, jakie siły ma armia do obrony tego autonomicznego miasta Ceuta. To pytanie zadaje sobie wiele Hiszpanów, widząc tą inwazję emigracyjną, inwazję, która jest bardzo silnie popierana przez władze marokańskie, a także i inne czynniki różnego rodzaju, fundacje czy organizacje typu non-profit i tutaj na pierwsze miejsce wysuwa się znany nam wszystkim Soros. Jednostki wojskowe rozmieszczone w Ceucie, proszę Państwa, to głównie armia hiszpańska i liczy mniej więcej około 3300 żołnierzy. Dla porównania, w poniedziałek nielegalnie przekroczyło granicę ponad 6000 mężczyzn. I tutaj chyba nie potrzeba komentarza, prawda? Stacjonujące w Ceucie jednostki wojskowe są zależne od dowództwa generalnego Ceuty, które jest odpowiedzialne za natychmiastową obroną militarną hiszpańskiego terytorium na tym obszarze, a także za współpracę z władzami cywilnymi w przypadkach poważnego zagrożenia, katastrofy, klęski żywiołowej czy tego, co się wydarzyło w poniedziałek. Więc obrona niby jest, ale też musi znaleźć się ktoś, kto wyda rozkazy. I tutaj, proszę Państwa, w mojej ocenie tutaj jest z tym problem, a przynajmniej może być z tym problem. We wtorek prezydent Melilli, widząc, co się dzieje w Ceucie, zwrócił się do premiera Hiszpanii Pedro Sancheza o możliwość rozmieszczenia armii w mieście jako środka zapobiegawczego. Odpowiedź premiera raczej była wymijająca, ponieważ powiedział, że w tej sprawie będzie rozmawiał z minister obrony Margaritą Robles. Sanchez powiedział również, że rząd dokona wszelkich niezbędnych środków materialnych i osobistych. Tylko na czym one mają polegać?
Prezydent Melilli natomiast uznał, że są za bardzo dobrą wiadomość fakt, że Bruksela wykazała ruchy ostrzegające w stosunku do Rabatu i wskazał, że jest konieczne, aby sytuacja tych dwóch miast, Melilli i Ceuty, została włączona do porządku obrad Rady Ministrów Europy. I teraz odnośnie, proszę Państwa, obiecanej pomocy przez premiera Hiszpanii Sancheza. W tym samym dniu, w którym Maroko rozpoczęło ofensywę migracyjną na Ceutę, rzucając na miasto ponad 10 tysięcy osób jako formę nacisku na Hiszpanię, Rada Ministrów Hiszpanii zatwierdziła 30 tysięcy euro pomocy dla marokańskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, aby wesprzeć jego walkę z nielegalną emigracją i z przemytem ludzi. Wygląda, proszę Państwa, to na kiepski żart, ale to jest czysta prawda. Tak wygląda prawda. Mniej więcej to wygląda tak, jak ty mnie atakujesz, to ja tobie będę płacił i może się nade mną zlitujesz. Tylko że takie zachowanie to nigdy do niczego nie prowadzi. Minister spraw wewnętrznych Fernando Grande Marlaska wyjaśnił na jednej z konferencji prasowych, że kwota ta została już zapisana w budżecie i jest częścią polityki koordynacji i współpracy, którą rząd prowadzi nie tylko z Marokiem, ale ze wszystkimi krajami pochodzenia i tranzytu emigrantów. To też chyba nie potrzeba, na to też chyba nie potrzeba komentarza, prawda? Każdy potrafi wyciągnąć, każdy może wyciągnąć sam swoje wnioski. Pomoc przeznaczona jest, proszę Państwa, w tym układzie pomoc jest przeznaczona na sfinansowanie wydatków policji marokańskiej i na patrolowanie i nadzór morski i przybrzeżny, a także na konserwację przeznaczonego do tego sprzętu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest, proszę Państwa, paranoja. Żart robiony kosztem kieszeni Hiszpanów. Hiszpanie za to płacą. I to jest po prostu wstyd. Tak rząd Pedro Sancheza broni granic Hiszpanii. A Pablo Echenique, rzecznik komunistycznej partii Podemos, partii, która współrządzi z partią socjalistyczną w tej chwili, rządzi Hiszpanią. Według niego najważniejsze nie jest obrona Hiszpanii, ale bardzo mocno w swoich wypowiedziach ubolewa nad biednymi ludźmi, którzy atakują granice Hiszpanii. Biorąc pod uwagę niekontrolowaną inwazję nielegalnych imigrantów promowaną przez Maroko, Sanchez we wtorek ogłosił swoją decyzję o wyjeździe do Ceuty i do złożenia wizyty i wyjeździe do Ceuty i do Melilli. W ten sposób chce pokazać determinację swojego działania. Ale przyjęcie, proszę Państwa, jakie zgotowali mu mieszkańcy Ceuty, jest po prostu jednoznaczne. Grupy, proszę Państwa, rozwścieczonych aż do białości ludzi zbierały się na ulicach, na ulicy, którą przejeżdżał Sanchez swoim oficjalnym samochodem i w chwili jego przybycia obrzucali go okrzykami i obelgami. Oczywiście to były nieparlamentarne słowa, bardzo nieparlamentarne, dlatego nie będę ich tutaj przytaczać, aby nie wyeliminowano tego wideo. Oczywiście również rzucali się na jego samochód i gdyby nie ochrona, nie wiem, co by się stało. 19 maja, proszę Państwa, policja marokańska zamknęła granicę dzielącą Hiszpanię, Ceutę z Marokiem i w ten sposób przerwała tą inwazję migracyjną. Maroko zarządziło otwarcie granicy i Maroko tą granicę zamknęło. Już widać, w czyich rękach leżą decyzje, prawda? I w tym samym momencie, kiedy policja marokańska zadecydowała, że koniec inwazji, setki ludzi skoncentrowanych przed granicą po stronie marokańskiej zaczęło wycofywać się i zaczęły wracać w głąb terytorium Maroka. Wystarczyło, proszę Państwa, tylko żeby marokańska policja powiedziała stop. Jak mówią przedstawiciele partii opozycyjnych, hiszpańskich partii opozycyjnych, rząd skompromitował się, kompletnie skompromitował się swoim działaniem podczas pandemii i teraz podczas tego incydentu z Marokiem. Uważają, że rząd jako tako powinien poddać się, natychmiast poddać się do dymisji. Ale w mojej opinii, nie po to, proszę Państwa, oni dorwali się do tej władzy, aby ją teraz od tak oddawać. Także dziękuję uprzejmie za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.